Witajcie kochani na moim kanale, zapraszam Was na odcinek zdrapkowy. Mam tutaj megaparadiso i krzyżówka z numerem 33, a megaparadiso z 13. No i zobaczymy, czy coś tutaj będzie, czy nie. Może sobie najpierw zdrapiemy megaparadiso, a na koniec sobie krzyżóweczkę, zobaczymy, jak to będzie, czy coś nam się tutaj trafi. Bardzo lubię tę zdrapeczkę i szukamy fajnych wygranych, bo tutaj można coś fajnego wygrać. No i zaczynamy od, co to jest? Od limonki, bo podobna jest do kiwi. No i żeby, wiecie, nie zdrapać kiwi, to trzeba szukać limonki, a limonka jest tutaj, tutaj i na samym końcu. Dobrze. Kolejny element jest to sombr, ten kapelusz. Tutaj mamy. Tutaj jest. I na końcu chyba nie ma, nie widzę. Dobrze. Kolejny element jest to łódź. Czy gdzieś popłyniemy? No na samym końcu. Ok. A tutaj jeszcze znalazłam, patrzcie. Widzicie? No tu przegapić nie wolno. <laughs> Naczosy. Szukamy. Na razie nie widzę, ale widzę tu. Tu. No i więcej chyba nie ma. Tylko jedne. Ok. To kokos. Kokos jest tu. Czy jeszcze gdzieś? I tu na samym końcu. Dobrze. Kolejny element jest to rozgwiazda. No i szukamy jej. Tutaj jest na samym końcu. Tutaj jest. No i więcej nie ma. Wyspa. Szukamy wyspy. To jest palma, ale my szukamy wyspy i wyspa jest tu. I wyspa jest tu. Ok, dobrze. Lornetka. Lornetka jest tu. Lornetka jest tu. Lornetka jest jeszcze tu. Dobrze, tam już nie ma. Kolejny element jest to koło ratunkowe. No i szukamy to koło. Tutaj jest. Dobrze, tylko jedno. Tylko jedno. Meduza. Meduza jest tu.
Meduza jest tu. No i więcej nie ma. Dobrze. Krab. Krab jest tu. Krab jest tu. I krab jest tu. Dobrze. Więcej chyba nie ma. Kolejny element jest to cytryna. Cytryna, cytryna. Tutaj jest chyba? Nie, to nie jest cytryna. Czekajcie. Cytryna tak wygląda. O, tu jest cytryna. Dobrze. No chyba więcej nie ma. Okulary. Taka maska. Tutaj mamy maskę. I tutaj mamy maskę. Tutaj mamy maskę. I na samym końcu mamy maskę. Ok, dobrze. Teraz mamy piniata. Piniata, czekajcie, gdzieś ją widziałam. Tutaj. Tutaj. No i więcej chyba nie ma. Nie widzę. 6 elementów. Balsam. Balsam jest tu. Balsam jest tu. I balsam jest tu. Dobrze. Kolejny element jest to palma. Palma. Palma jest tu. Palma jest tu. I palma jest tu. Dobrze, więcej palemki chyba nie widzę. Kotwica. Kotwica. Kotwica jest tu. I kotwica jest tu. Dobrze. Ostatnie trzy elementy. Kiwi. Kiwi jest tu. Kiwi jest tu. Najwięcej nie ma. Ostatnie dwie. Coś czuję, że będzie przegrana. Maska. Maska jest tu. I maska jest tu. No i dobrze, patrzymy, co będzie na końcu. I na końcu jest tacos. Tacos. No i mamy, kochani, wygraną. Zobaczcie. Mamy 40 zł. Tutaj jeszcze mamy tacos. Tutaj jeszcze jest tacos. Tutaj jest tacos. Tutaj jest tacos. Patrzymy, czy coś nie przegapiłam.
Mamy 40 zł tutaj. Tu nic nie przegapiłam. No jestem zadowolona. No lubię tą zdrapkę, no co tu powiedzieć. F, F. Także super. Okej, no cieszę się bardzo. No jeszcze jak krzyżóweczka nam coś tutaj dopisze, to też będzie fajnie. Tak sprawdzam jeszcze, wiecie jak to jest, ale wydaje mi się, że wszystko tutaj kotwicy nie zdrapałam, ale i tak ona nic nam nie daje. No ale zdrapać sobie można. I tutaj jeszcze nie zdrapałam sombro, ale Boże, jakby było słoneczko, byłoby super. No ale jest jak jest. Delfinka też nie było. No ale fajnie, fajnie, cieszę się. Teraz zabieramy się za krzyżóweczkę. Zobaczymy, czy coś tutaj będzie z numerem 33. No i co? Trzynastka tamta się spisała fajnie. Literka J, elewacja. Więcej nie ma. Literka F, strefa, literka I, cisza, bocian, Idaho. Koniec. Literka B, Hiob, Abel, literka G, galaktyka, więcej nie ma. Literka P, okup, okup, koniec. Literka E, Abel, elewacja, strefa, no i więcej nie ma. Literka W, elewacja, więcej nie widzę. Literka T, strefa, tutaj mamy T, data, no i koniec. Literka Z, olbrzym, klosz, cisza, więcej nie ma. Literka L, elewacja, klosz, galaktyka, więcej nie widzę. Literka A, elewacja, rak, oka, data, strefa, cisza, galaktyka, Idaho. I mamy pierwsze słowo Abel. Dobrze. Literka C, cisza, cyna. Mamy drugie słowo elewacja. Czyżby było trzecie jeszcze jakieś słowo? Mamy tutaj jeszcze trochę literek. U, okup, Ok. K. Okup. K. Kra. Rak. Klosz. Dajcie wygraną. Literka O. I mamy trzecie słowo oka, klosz. Mamy czwarte słowo okup. Jejku. Dobrze. Raz, dwa, trzy i cztery. No, może jeszcze coś się pojawi. Literka M. M tu. No jest, a tutaj jeszcze mamy L, olbrzym. I ostatnia literka jest literka N. Bocian. Mamy piąte słowo. Bocian. Cyn, dno. No więcej nie ma. H nie było, I nie było, D nie było. No to mamy tak. Okup, bocian, oka, elewacja, Abel. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć słów to jest 10 zł. No kochani, powiem Wam, że odcinek super. A. Dwie zdrapki wygrało i to jeszcze z klasą taką, bo każda dała jakiegoś plusa. Tutaj mamy 40 zł, tutaj mamy 10, no to w sumie mamy 50 zł. No super, bardzo się cieszę. I to widzicie, dwie zdrapeczki i dwie takie fajne wygrane. No super, bardzo się cieszę. Czasami warto zainwestować mniej, a wygrać więcej niż kupować bardzo, bardzo dużo, ale to tak naprawdę różnie bywa, bo to wszystko zależy od szczęścia po prostu. Dziękuję Wam za oglądanie, pozdrawiam i do zobaczenia w następnych odcinkach. Buziaczki, pa pa!